Czołem wszystkim. Witam Was bardzo serdecznie. Ja już po świętach. I tak jak to w święta, siedzimy przy stole, poruszamy różne tematy. Ja z premedytacją wśród rodziny i znajomych, bo też odwiedziłem znajomych, poruszałem specjalnie tematy rolnicze. Już nie mówię tutaj o Mercosur, bo jak się okazuje, ludzi z miasta praktycznie to nie interesuje, ale ogólnie tematy pochodzenia żywności. I co się okazało? Że ludzie nie mają świadomości, skąd ta żywność się bierze, jaka praca, żeby dostarczona żywność była na ich stoły i jaka praca ludzi za tym stoi. Ludzie z miasta często myślą, że żywność bierze się ze sklepu, z półek. Nie zdają sobie sprawy, że za każdym bochenkiem chleba, kartonem mleka, marchewką czy ziemniakiem, który spożywają, stoi ciężka praca rolników. Są naprawdę, jest to, może się to, nawet nie miałem świadomości tego, że jest tak ludzie są mało świadomi, skąd bierze się żywność. Więc co by zrobić? No, trzeba ludzi jakoś uświadomić, by poznali prawdę, jak to wygląda, że za każdym produktem, który oni spożywają, jest naprawdę ciężka praca rolników. Są to godziny. Ktoś musi wstać rano, napoić, wydoić te krowy, żebyście mieli mleko, doglądać zbóż, żeby był chleb. Pamiętajcie, żywność nie jest dana raz na zawsze. Ona nie rośnie na półkach sklepowych. Za tym stoi ciężka praca ludzkich rąk, dokładnie rolników. Więc zamiast psioczyć następnym razem na rolnika, że jakiś strajk, doceń jego pracę, zobacz jak to jest. Przejedź się na wieś, zobacz jak wygląda praca rolników. Może kup jakiś, nie wiem, ziemniaków. Zobaczysz, będą może lepsze, a na pewno tańsze. Trzeba się zastanowić, jakby uświadomić społeczeństwo, by docenili pracę rolników i ludzi pracujących przy produkcji żywności. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Czołem!